Witamy serdecznie w programie Kontrowersje Futbolowej Ligi Szóstek. Ruszamy. Przed nami sześć kontrowersji z minionego tygodnia. Na pierwszy rzut yy, idzie, że tak się wyrażę, sytuacja z meczu Delty Dębica zgłoszona przez kapitana Konrada Skrockiego. Czy aby w polu karnym podczas wykonywania rzutu karnego nie było za dużo mm, zawodników przeciwnika?
No, nie było za dużo, powinien być tylko bramkarz, prawda? Było jeden obrońca z prawej, jeden z lewej, więc rzeczywiście tutaj e, słuszna, słuszna uwaga Konrada, że, że ten karny powinien, nie wiem, być powtórzony albo po prostu nie powinien w ogóle zostać gwizdek sędziego użyty, dopóki zawodnicy pola karnego nie opuszczą, a widzimy, że po rzucie karnym zawodnik, jeden z tych, który był w polu karnym, piłkę wybija i uniemożliwia dobitkę.
No właśnie. Tak.
To jest no, to jest ciekawe, że sędzia w polu karnym jest, widzi, jak są zawodnicy ustawieni, nie zareagował. No.
Dokładnie. Mecz T B Edukacja, C A Sharks. Dwie sytuacje z tego meczu. Na początek faul na Radku Targoszu i tutaj czy nie powinna zostać, czy nie powinna zostać pokazana czerwona kartka?
Czy moim zdaniem czerwona nie powinna zostać pokazana, bo jak widzimy w kierunku biegu Radosława jeszcze zmierza obrońca, więc jeśli chodzi o kwestię czystej pozycji, no to tutaj obrońca jeszcze jest, i, więc nie wychodzi sam na sam Radosław Targosz, a tutaj też była kwestia tego, czy to nie jest jakiś faul od tyłu, no to też, też nie jest od tyłu, no bo zawodnik jednak zostaje minięty i w momencie, gdy jest mijany, czyli jest jakby z boku, no to wtedy następuje, że tak powiem, kosa i, i kartka się należała, ale żółta.
Tak, od tyłu
Tutaj chyba nie było pokazanej żadnej, tak? Czy była żółta?
była żółta właśnie.
Była żółta. No to myślę, że decyzja, myślę, że decyzja słuszna.
Była żółta. Zawodnicy protestowali i chcieli czerwoną. No i druga sytuacja z tego meczu. Faul na Kubie Sieprawskim. W tej sytuacji właśnie sędzia nie podyktował i nie, nie pokazał kartki.
No i tutaj, tutaj bym się prędzej doszukiwał czerwonej kartki, z tego względu, że Kuba Masiuk w piłkę nie trafia i zagrywają sobie Siepraski. A zagrywają w ten sposób, że ona nie ucieka na aut, tylko raczej w kierunku bramki, więc gdyby nie został sfaulowany, mógłby jeszcze bram- akcję kontynuować, a widzimy, że wtedy byłby jakby w sytuacji sam na sam z obrońcą, który że nie, nie może, nie może bronić rękami.
Który wiadomo, że nie może zachować się jak bramkarz.
Zresztą no, gdy jest sam na sam z bramkarzem, ktoś fauluje, no to jest czerwieni. Gdy sam na sam z obrońcą, no to tym bardziej powinna być czerwona kartka. To o tyle dziwi fakt, że, że w ogóle, w ogóle nie było, nie było kartki, nawet żółtej, no bo tutaj nawet przez sam fakt, że może to no, też może trochę niebezpieczne zagranie, no to trzeba byłoby utemperować moim zdaniem kartką, może nawet czerwoną.
Mhm. O, kolejna sytuacja to mecz A F C Canarinhos B dziewięć Salwator i faul Witolda Tomasza, kapitana drużyny A F C, na zawodniku B dziewięć Salwator i zawodnik w żółtej koszulce otrzymuje czerwoną, czerwoną kartkę. Wydaje się, że zasłużenie.
Tak, takie, takie jest nasze zdanie z tego względu, że, że zobaczymy mm, Co jest cel, jeśli przyjrzymy się, co jest celem zawodnika Canarinhos, no to zobaczymy, że, że celem nie jest piłka, a raczej powstrzymanie zawodnika. Więc tutaj raczej nie można się doszukiwać czystej gry w bark bark, no bo, czy, bo gra w bark bark jest dozwolona, gdy celem jest piłka i walka o piłkę, a nie powstrzymanie rywala. Jeśli zobaczymy, że w pobliżu tej dwójki nie ma zawodników A F C Canarinhos, tylko jest sam bramkarz, a obrońcy Canarinhos są po prostu za plecami gracza bez dziwień, no to trzeba raczej zgodzić się z decyzją sędziego i o tym, że czerwona kartka była, była słuszna.
Jak najbardziej, jak najbardziej słuszna decyzja.
Po prostu był faul, a że zawodnik bezdziwnie wychodził sam na sam, no to musiała być czerwona kartka, nie ma innego wyjścia.
Jak najbardziej. I druga sytuacja z tego meczu, rzut wolny A F C Canarinhos i nieuznana bramka.
No tak, tutaj y, sędzia dopatrzył się faulu na bramkarzu i y, po analizie stwierdzam, że też chyba miał rację. Y, można zobaczyć, że lewą ręką gracza A F C przytrzymuje bramkarza. Przed bramkarzem oczywiście można stać, natomiast nie można go właśnie w ten sposób blokować, przytrzymywać. Tutaj jest pociągnięcie za koszulkę, która, które chyba umożliwia, uniemożliwia po prostu interwencję bramkarzowi, więc moim zdaniem decyzja o przerwaniu gry była słuszna. No a zawodnik Canarinhos może mieć chyba pretensje do siebie, bo gdyby nie ta, nie ten faul, to pewnie bramka i tak, i tak by padła.
No i sytuacja z meczu nie ma lipy, oni. Faul Tarkowskiego na, na Sroce z drużyny Oni. No i jakież było wielkie wzburzenie zawodników na zmianie nie ma lipy, jak również samego zawodnika, który później twierdził, że, że nawet nie, nie dotknął zawodnika drużyny przeciwnej, a, a nie dość, że sędzia podyktował rzut wolny, to jeszcze ukarał go żółtą kartką.
Ja powiem w ten sposób, że zawodnik nie ma i powinien się cieszyć, że nie dostał czerwonej kartki, bo ja bym tutaj pokazał czerwoną kartkę i no, jeśli już faulujemy, to chociaż przyznajmy się do tego, że faul był, bo mówienie w tej sytuacji o tym, że, że nawet się rywal nie dotknęło, no to jest lekką, lekką przesadą i faul od tyłu, nie, w ogóle w piłkę zawodnik nie ma lipy, nie trafia, po prostu jest kosa i, i, i tyle. Natomiast to, to, to dlaczego też bym pokazał czerwoną kartkę, no to fakt, że nie wiem, czy to nie było po prostu wymierzenie sprawiedliwości, bo chwilę wcześniej ta dwójka zawodników przy linii bocznej się starła w walce o piłkę i kto wie, czy to nie miało być właśnie jakiś rewanż, czy pokazanie zawodnikowi rywali, kto tu rządzi. No, zawodnik skończył z żółtą kartką na koncie. Moim zdaniem powinien nawet skończyć z czerwoną, bo no tutaj celem nie, nie była piłka raczej, tylko nogi, nogi rywala i faul od tyłu, więc to już sam, sam powoduje ten fakt, że
Tak, jak najbardziej słuszna, słuszna, słuszna decyzja sędziego, no i, i tak.
znaczy niesłuszna moim zdaniem, bo powinna być czerwień.
Aha, no ale mogło, mogło się skończyć jeszcze, jeszcze gorzej dla zawodnika.
No na pewno, na pewno faul był, tak, więc tutaj nie mówmy, że, że zawodnik nie ma lipy, nie dotknął, tak, rywala.
No nie, oczywiście faul i to jeszcze, jeszcze no brutalny faul.
To, to jest lekka przesada.
Dziękuję serdecznie, to wszystko w programie Kontrowersje. Do zobaczenia już za tydzień.